Niektórzy ludzie wchodzą do gabinetu z takim rodzajem ciszy, która bardziej przypomina obecność niż milczenie. Nie chodzi o to, że nic nie mówią, przeciwnie, mówią od razu, ale już po pierwszym zdaniu czujesz, że to tylko wierzchnia warstwa, kurtyna. I że ktoś zza niej patrzy, obserwuje, zanim zdecyduje się wyjść. Tak właśnie było z nią. Miała na imię Marta, przynajmniej tak się przedstawiła. Wiek około 32 lat, czarne włosy związane niedbale w kucyk, rękawy swetra naciągnięte na dłonie, jakby chciała się schować w środku. Głos trochę za spokojny, trochę jakby wyuczony. Usiadła na fotelu po drugiej stronie gabinetu i powiedziała: Nie wiem, czy to coś da, ale spróbujmy. To zdanie nie było skierowane do mnie. To było jak wewnętrzna umowa, między nią a kimś w środku. Przywykłem do tego, że ludzie testują terapeuty. Zanim pokażą coś prawdziwego, rzucają fałszywą przynętę. Ale tu nie chodziło o strategię. To było, jakby ona mówiła za kogoś. Dobrze, odpowiedziałem. Możemy zacząć od tego, co panią tu przyprowadziło. Wzruszyła ramionami. Nie mam konkretnego powodu. Może czuję, że coś jest nie tak. Nie do końca wiem co. Brzmi klasycznie, ale kiedy spojrzała mi w oczy, zobaczyłem ten rodzaj spojrzenia, który nie pasuje do wypowiedzianych słów. Jakby w środku był ktoś, kto bardzo dobrze wie, co jest nie tak, ale nie ma zgody na to, by mówić. Zadałem kilka prostych pytań. O pracę, relacje, dzieciństwo. Odpowiedzi były spójne, trochę chłodne, trochę jakby recytowane z kartki. Wszystko w porządku, normalne, nic szczególnego. A potem, mniej więcej w połowie sesji, coś się zmieniło. Marta zamilkła. Przez kilka sekund patrzyła gdzieś ponad moim ramieniem, jakby kogoś zobaczyła. I wtedy zmieniła pozycję. Szybki ruch głowy w bok, potem zaciśnięcie ust, jakby coś w niej pękało. Gdy odezwała się znowu, jej głos był niższy, zdecydowanie niższy. Nie marnuj naszego czasu, powiedziała ostro. Niektórzy ludzie wchodzą do gabinetu z takim rodzajem ciszy, która bardziej przypomina obecność niż milczenie. Nie chodzi o to, że nic nie mówią, przeciwnie, mówią od razu, ale już po pierwszym zdaniu czujesz, że to tylko wierzchnia warstwa, kurtyna. I że ktoś zza niej patrzy, obserwuje, zanim zdecyduje się wyjść. Tak właśnie było z nią. Miała na imię Marta, przynajmniej tak się przedstawiła. Wiek około 32 lat, czarne włosy związane niedbale w kucyk, rękawy swetra naciągnięte na dłonie, jakby chciała się schować w środku. Głos trochę za spokojny, trochę jakby wyuczony.
Usiadła na fotelu po drugiej stronie gabinetu i powiedziała: Nie wiem, czy to coś da, ale spróbujmy. To zdanie nie było skierowane do mnie. To było jak wewnętrzna umowa między nią a kimś w środku. Przywykłem do tego, że ludzie testują terapeuty. Zanim pokażą coś prawdziwego, rzucają fałszywą przynętę. Ale tu nie chodziło o strategię. To było, jakby ona mówiła za kogoś. Dobrze, odpowiedziałem. Możemy zacząć od tego, co panią tu przyprowadziło. Wzruszyła ramionami. Nie mam konkretnego powodu. Może czuję, że coś jest nie tak. Nie do końca wiem co. Brzmi klasycznie, ale kiedy spojrzała mi w oczy, zobaczyłem ten rodzaj spojrzenia, który nie pasuje do wypowiedzianych słów. Jakby w środku był ktoś, kto bardzo dobrze wie, co jest nie tak, ale nie ma zgody na to, by mówić. Zadałem kilka prostych pytań. O pracę, relacje, dzieciństwo. Odpowiedzi były spójne, trochę chłodne, trochę jakby recytowane z kartki. Wszystko w porządku, normalne, nic szczególnego. A potem, mniej więcej w połowie sesji, coś się zmieniło. Marta zamilkła. Przez kilka sekund patrzyła gdzieś ponad moim ramieniem, jakby kogoś zobaczyła. I wtedy zmieniła pozycję. Szybki ruch głowy w bok, potem zaciśnięcie ust, jakby coś w niej pękało. Gdy odezwała się znowu, jej głos był niższy, zdecydowanie niższy. Nie marnuj naszego czasu, powiedziała ostro.
Zamarłem. To nie była ta sama osoba. Nie tylko w tonie, sposobie siedzenia, w gestykulacji, spojrzeniu. Twarz była ta sama, ale wyraz twarzy już nie. Zupełnie jakby ktoś inny siedział w tym ciele. Przepraszam? Zapytałem ostrożnie. Mówię, żebyś nie marnował naszego czasu. Ona i tak ci nic nie powie. A ja nie mam ochoty udawać, że tu czegoś szukamy. Zrobiło się cicho. Przez kilka sekund nie powiedziałem nic. To była jedna z tych chwil, w których terapeuta nie zadaje pytań. Tylko słucha, bo coś właśnie się dzieje. Coś rzadkiego, może nawet niepowtarzalnego. Kim jesteś? Zapytałem w końcu. Uśmiechnęła się, ale to nie był przyjazny uśmiech, to był grymas triumfu. Nie jestem Martą, ale nie musisz znać mojego imienia, to nic nie zmieni. Przez resztę sesji mówiła właśnie ona, z tą samą twarzą, ale innym ciałem. Gesty były mocniejsze, bardziej zdecydowane. Głos momentami ostry, sarkastyczny, ale pod tym wszystkim czułem strach, wielowarstwowy lęk ukryty za fasadą kontroli. Na koniec bez słowa wstała i wyszła. Nie spojrzała na mnie nawet przez chwilę. Zostałem sam i dopiero wtedy, kiedy spisałem notatki z tej sesji, zdałem sobie sprawę, że mam do czynienia z czymś więcej niż tylko mechanizmem obronnym. Coś się przełącza, coś walczy o kontrolę. I miałem dziwne wrażenie, że to była dopiero pierwsza z wielu osób, które zobaczę w tym jednym ciele.
Kiedy Marta przyszła drugi raz, wyglądała inaczej. Nie chodzi o fryzurę czy strój, chodzi o to, jak się poruszała. Jakby była lżejsza, jakby nie niosła całego ciała, tylko część. Pamiętam, że pomyślałem wtedy, to nie ona. Ale nic nie powiedziałem. Poczekałem. Usiadła cicho, popatrzyła na mnie, jakby chciała coś zapytać, ale się bała.
Jak się pani dziś czuje? Zapytałem spokojnie. Zmarszczyła brwi. Znów pan do mnie mówi per pani? Rzuciła z lekkim rozbawieniem. To był inny głos niż poprzednio, inny niż na pierwszej sesji. Nie ten wyuczony, nie ten ostry. Ten głos był dziecięcy. Trochę naiwny, trochę zaczepny. Zaczęła się huśtać lekko na fotelu. Pamięta pani, o czym rozmawialiśmy ostatnio? Zapytałem, testując. Zamilkła, spojrzała w bok. Nie, to chyba nie byłam ja, powiedziała cicho, po czym nagle parsknęła śmiechem. Ale ona pewnie była nieznośna, co? Zrobiło mi się chłodno. Miałem przed sobą kobietę około 30, która w jednej chwili mówiła jak dziesięcioletnie dziecko. Nie udawanie, nie gra, prawdziwe przełączenie. Zacząłem notować. W tym zawodzie najważniejsze jest nie zakładać niczego z góry. Ale wiedziałem już, z czym mam do czynienia. Albo z czymś bardzo blisko tego. DID, zaburzenie dysocjacyjne tożsamości. Czasem spotyka się ludzi, którzy grają rolę. Przyjmują różne maski w zależności od otoczenia. Ale tu nie chodziło o maski. Tu chodziło o oddzielne tożsamości. Z własną pamięcią, własnymi reakcjami, czasem nawet własną płcią. A wszystko w jednym ciele. Jak mam się do ciebie zwracać? Zapytałem. Zamyśliła się. Możesz mówić do mnie Lila. Tak mnie nazywała mama. A Marta? Zapytałem ostrożnie. Lila wzruszyła ramionami. Nie znam jej za dobrze. Czasem słyszę, jak mówi. Ale to nie ja, my się nie lubimy. Powiedziała to z taką prostotą, jakby mówiła o współlokatorce, jakby to było całkowicie normalne. Wtedy nagle zadrżała, dosłownie. Jej ręce zsunęły się z kolan, zacisnęła powieki i po kilku sekundach zamarła. Kiedy znów otworzyła oczy, była inna. To było fizycznie widoczne. Sposób, w jaki usiadła, jak zgięła kark, jak spojrzała na mnie spod oka. Ciało się napięło, oddech stał się płytszy. Czy ona coś mówiła? Zapytała. To był trzeci głos, cichy, wyczerpany, starszy. Rozmawiałem z Lilą, odpowiedziałem. Westchnęła. Nie powinna się wychylać, to niebezpieczne. Kim jesteś? Nie mam imienia, ale możesz mówić na mnie ta druga. Ona mnie tak nazywała kiedyś. Spojrzała w podłogę. Dawno temu. Było w niej coś, czego nie umiem do końca opisać. Jakby nosiła w sobie cały ból tej pacjentki, ale nigdy o nim nie mówiła. Jakby jej jedyną funkcją było trzymanie tego wszystkiego w środku. Co znaczy niebezpieczne? Zapytałem. Spojrzała na mnie długo, bo jak Lila zaczyna mówić, to pojawiają się wspomnienia i nie wszystkie są dla niej. Niektóre należą do mnie, a niektóre do jeszcze innych. Wtedy pierwszy raz użyła liczby mnogiej, innych. Zapadła długa cisza, potem znowu przełączenie, tym razem niegwałtowne. Ciało się rozluźniło, oddech uspokoił. Głos wrócił do pierwotnej Marty. Spojrzała na mnie z niepokojem.
Dlaczego tak na mnie patrzysz? Zapytała. Stało się coś? Pokręciłem głową. Nie, po prostu słucham i notuję. Uśmiechnęła się niepewnie. Okej, to może opowiem panu o dzieciństwie, chociaż nie wiem, czy pamiętam coś ważnego. I właśnie w tej chwili zrozumiałem, że pamięć tej kobiety, przynajmniej ta główna, Marty, jest dziurawa. Nie dlatego, że czegoś nie chce pamiętać, tylko dlatego, że to pamięta ktoś inny.
Nie ma prostego sposobu, by rozmawiać z kimś, kto sam nie wie, kim będzie za 5 minut. Z Martą umówiliśmy się na kolejną sesję tydzień później. Przyszła punktualnie, cicho, z opuszczonym wzrokiem, jakby próbowała pozostać niezauważona nawet we własnym ciele. Ale kiedy usiadła na fotelu, spojrzała mi w oczy i powiedziała: Coś się dzieje, czuję, jakby ktoś mnie podsłuchiwał od środka. To był jej głos, ten pierwszy, ale była w nim trwoga, prawdziwa. Od kiedy to czujesz? Od ostatniej wizyty, a może nawet wcześniej, jakby ktoś siedział za ścianą i czekał, aż zrobię błąd. Jakby to, że tu przychodzę, kogoś obudziło. Nie pytałem kogo, wiedziałem, że jeśli istnieje w niej więcej tożsamości, nie wszystkie będą chciały się ujawnić i nie wszystkie będą życzliwe. Czy pamiętasz, o czym rozmawialiśmy ostatnio? Zapytałem. Spojrzała w bok, nie bardzo, tylko takie migawki, jakby ktoś mi coś opowiadał, ale szeptem przez sen. Zanim zdążyłem zadać kolejne pytanie, jej ciało drgnęło. Ręka zadrżała, jakby próbowała ją utrzymać w miejscu, ale bezskutecznie. Zaciśnięte usta, napięta szyja, a potem znowu przełączenie. Tym razem osoba, która się pojawiła, była zupełnie inna. Siedziała prosto, nie bała się spojrzeć mi w oczy. Miała pewność siebie, której Marta nigdy nie pokazała. W końcu, powiedziała chłodno, czekałam, aż zaczniesz pytać o właściwe rzeczy. Czy mogę zapytać, kim jesteś? Uśmiechnęła się kpiąco. Jestem tą, która chroni, tą, która się nie boi. Kiedy Marta się trzęsie, ja przejmuję stery, bo ktoś musi. Czy masz imię? Miałam, ale nie używam go od lat. Nie chcę, żeby ktoś je wypowiedział, nawet ty. Pokiwałem głową. Wiedziałem już, że niektórzy z takich wewnętrznych unikają imion. To sposób na ochronę. Imię wiąże się z przeszłością, a przeszłość jest pełna bólu. Dlaczego pozwoliłaś mi się dziś zobaczyć? Bo zaczynasz widzieć, że nie jesteśmy zlepkiem nastrojów. Jesteśmy systemem i ten system jest popękany. Ilu was jest? Cisza, długa, prawie niewygodna. 4, odpowiedziała w końcu. Może 5. Nie wszyscy chcą się ujawniać, niektórzy śpią, ale ja wiem, że są. A Marta wie o was?
Zamyśliła się. Nie, i tak ma już dość. Daj jej jeszcze to wszystko zrozumieć, a się rozpadnie. Nie możesz jej pokazać wszystkiego naraz. A ty? Dlaczego się zgłaszasz? Bo jak ona nie może już oddychać, to ja zaczynam walczyć. Bo ktoś musi utrzymać to wszystko w ryzach, bo bez nas ona już dawno by się zabiła. Siedzieliśmy w ciszy, nie zapisywałem niczego. Po raz pierwszy od dawna czułem, że jeśli zrobię ruch, coś się rozsypie. Zaufasz mi? Zapytałem po chwili. Jeśli poproszę, byś zostawiła dziś Martę przy końcu sesji, żeby mogła wrócić?
Zastanawiała się. Postaram się, ale nie wiem, czy się uda. I wtedy znów zadrżała. Tym razem krócej, sekundę później. Marta wróciła. Zaskoczona, zdezorientowana, spojrzała na mnie z przestrachem. Ile czasu minęło? Kilkanaście minut, powiedziałem spokojnie. Coś się stało? Zapytała niepewnie. Czuję się zmęczona. Uśmiechnąłem się lekko. Nic się nie stało, ale porozmawiamy o tym, jeśli kiedyś poczujesz gotowość. Spojrzała na mnie jeszcze przez chwilę, a potem skinęła głową. Dobrze, ale nie dzisiaj.
Był piątek, ostatnia sesja przed dłuższą przerwą. Zapowiedziałem wyjazd na konferencję, tydzień bez spotkań. Marta przyjęła to obojętnie, ale coś w jej spojrzeniu mówiło, że ta obojętność była udawana. Przyszła punktualnie, w płaszczu, choć było ciepło. Siedziała nieruchomo, jakby przyklejona do fotela. Długo milczeliśmy, w końcu sama się odezwała. Myśli pan, że mam szansę żyć normalnie? Zamknąłem notes. Takie pytania nie wymagają odpowiedzi terapeuty, wymagają obecności. Zależy, co dla ciebie znaczy normalnie. Uśmiechnęła się krzywo. Żeby nikt nie podsłuchiwał moich myśli. Żeby móc wejść do sklepu i nie zastanawiać się, która z nas się pojawi. Żeby nie bać się lustra. Spojrzała mi w oczy. Czasami widzę twarz, której nie poznaję. Po chwili zaczęła mówić, ale to nie była już Marta. Przepraszam, powiedziała nowym głosem. Musiałam się odezwać. Marta nie może tego dłużej udźwignąć. To była ta, która wcześniej nie podała imienia, ta silna, strażniczka. Marta zaczyna się domyślać, dodała. Coraz częściej przecieka między nami. Sny są coraz głośniejsze. Czasem się budzi z imionami na ustach. To nie jest bezpieczne. Dla kogo? Zapytałem. Dla niej, dla nas wszystkich. Niektóre wspomnienia są jak detonatory. A co się stanie, jeśli się dowie? Zawali się. A może w końcu się złoży? Powiedziałem ostrożnie. Spojrzała na mnie z politowaniem. To nie układanka, to szkło. Każda próba złożenia może zostawić więcej odłamków. Cisza.
Wiedziałem, że dotarliśmy do granicy. Tej, której nie powinien przekraczać ani terapeuta, ani pacjent. Ale właśnie tam, przy granicy, czasem zapadają decyzje. W kolejnych minutach nie mówiła. Patrzyła na zegar, jakby odliczała czas. A potem wyszła. Bez słowa. Cicho zamknęła drzwi. I wtedy coś mnie uderzyło. Nie zapytała, kiedy się znów widzimy.
Tydzień później dostałem wiadomość. Nie od niej, od policji. Marta została znaleziona na podłodze swojego mieszkania. Żyła. Przedawkowanie tabletek, próba samobójcza. Uratował ją sąsiad, który usłyszał dziwne dźwięki i wszedł przez uchylone drzwi balkonowe. Leżała w letnim ubraniu, mimo zimnej nocy. Na stole list. Krótki, niepodpisany. Przepraszamy, naprawdę próbowałyśmy, ale jedna z nas już nie chciała dłużej cierpieć, a my jej nie zatrzymałyśmy. Kilka dni później odwiedziłem ją w szpitalu psychiatrycznym. Nie poznała mnie. Siedziała na łóżku, patrząc w przestrzeń. Marta? Zapytałem cicho. Spojrzała na mnie. Pusta twarz, żadnego rozpoznania. Kim pan jest? Nie odpowiedziałem. Wyszedłem z sali z poczuciem, jakby coś się zamknęło. Jakby cały system, który próbowałem zrozumieć, sam się zresetował. Może to była ucieczka. Może wymazanie było jedynym sposobem, by przetrwać. A może wróci tylko ta część, która przetrwała wyłączenie. Nie wiem. Kilka tygodni później dostałem list. Ręcznie napisany, bez nadawcy. Chciałabym kiedyś znów porozmawiać. Może już jako jedna, ale jeszcze nie teraz. Zrozumiałem, że ktoś, być może Marta, być może któraś z nich, wciąż tam jest i że może kiedyś wróci. Nie jako fragment, nie jako alter, tylko jako całość. Tylko kim wtedy będzie? Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw komentarz. Podaj ten odcinek dalej. Może ktoś z twoich znajomych też nosi w sobie więcej, niż pokazuje. Subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych historii z pogranicza psychiki i codziennego cierpienia. Do usłyszenia w kolejnym rozdziale z pamiętnika terapeuty.